To, co widzicie w tle, obejrzałem od deski do deski. Pewnie będziecie myśleli, że zaraz się będę natrząsać, do czegoś czepiać, e, czy cokolwiek w tym stylu. Nie. Wręcz przeciwnie, Bartek ogarnął temat bardzo fajnie od takiej fajnej, popularno-naukowej wręcz strony. E, ja do tego żyłki nie mam, ja podchodzę <laughs> bardziej technicznie. Natomiast tu chapeau bas. Czemu ten screen w tle i dlaczego ja w ogóle zaczynam o tym wszystkim mówić? Dlatego, że ja już od lat zauważam pewien trend, który doprowadza mnie do białej gorączki i szewskiej pasji i mam ochotę bić ludzi klawiaturą. Już mówię o czym, <laughs> o czym mówię, czyli o co mi chodzi. Takie artykuły jak ten jest to nadmuchiwanie balonika, do czego Bartek też się troszeczkę odniósł. Otóż A U R jest absolutnie niekontrolowany przez ludzi, którzy tworzą Arch Linuxa. W jakikolwiek sposób nie jest kontrolowany. Tam w zasadzie do tej paczki, jak chcesz, to możesz wrzucić przepis na bigos i nikt tego nie sprawdzi. I teraz nie jest winą Arch Linuxa czy jakiegokolwiek innego Linuxa running, który ma jakieś tam repozytorium paczek użytkowników, że tam się znalazł wirus. Tego nikt nie kontroluje. To ty, jako człowiek używający Linuxa, powinieneś kontrolować, co wchodzi do twojego systemu. Uważam, że takie ustrojstwa jak Manjaro, które tutaj widzicie w tle, nie są dla ludzi, którzy są początkujący na Linuxie. To samo się odnosi do CachyOS, O S i tych wszystkich archopodobnych ustrojstw, których pełno na sieci. Tylko dla ludzi, którym już się nie chce archa stawiać od zera. Bo potem powstają na sieci tego typu potworki jak ten. To samo się tyczy takich ustrojstw jak ten cały Arch Install, e, który pierwotnie został stworzony przez EasyNixa i on go stworzył dla siebie, żeby jemu się szybciej instalowało jego ustawienia w jego archach, bo instalował go nie raz i nie na jednym sprzęcie. I powstało to po to, żeby jemu się fajniej automatyzowało pracę z jego instalacjami. No niestety dzięki temu ludzie, którzy nie są w stanie postawić nawet Ubuntu za bardzo, albo ledwo są w stanie postawić Ubuntu, ponieważ niesamowitym wyzwaniem jest dla nich klikanie przycisku dalej, myślą, że jak sobie postawią Archa, to będzie wszystko w porządku, bo jest teraz jakiś installer i postawią to w pięć minut, będą mieli dwieście klatek, kurde, F P S-ów w gierkach, a z kranu będzie y, lecieć bourbon. Nie, to tak nie działa. A tak w ogóle to będą teraz hakerami. Otóż jeżeli nie jesteś w stanie ogarnąć tego, co jest napisane w takim pliku, przejrzeć tego, w miarę zrozumieć, chociaż na pół gwizdka, co to robi, to jeżeli ktoś was zmanipulował na używanie Archa, to jest mi was szkoda. Jeżeli sami żeście się rzucili, bo to teraz jest takie proste, to nie jesteście hakerami, tylko frajerami. A to jest drobna różnica. A wystarczy wziąć takiego P K Builda, jeżeli nawet nie chcesz się go do końca czytać, mimo że ja bym go studiował dobre dwadzieścia minut, jeżeli już bym coś stąd, e, brał. Zawsze można ściągnąć sobie snapshota takiej paczki w T G Z, a niech to będzie ten X-server czy cokolwiek innego, nie będę tego teraz zapisywać. Rozpakowujesz takie dziadostwo, albo i nawet nie, i wrzucasz. Jak nie tu, eset. Można? Można. Jak nie tu, to tu. Można? Można. Albo tu. Albo koniec końców tu. Jaki problem? Matko jedyna, to możesz jeszcze podać I P, domen albo hash i możesz całego GitHuba tu wrzucić. Mało tego, takie freaki jak ja zrobiły na przykład coś takiego. Jak używać ClamAV na Linuxie? Bartek mówił o nakładkach graficznych gdzieś tam latających po jakimś Flatpaku czy czymś. Problem z tymi nakładkami są, jest taki, że one są trochę o kant lupy rozbić. E, Flatpak może nie do końca gadać z samym e, zainstalowanym nam ClamAV-em czy czymś takim, bo to jest też swego rodzaju sandbox. Tu masz właściwie dwadzieścia pięć minut od A do Z, jak używać ClamAV. Po e, roku czasu ma to dwa i trzy, dwa tysiące trzysta wyświetleń. Super, świetnie. Tu macie rootkit, czyli wykrywanie rootkitów na Linuxie. Na moment, kiedy robiłem ten film, to było jedyne aktualizowane narzędzie. Ok, jest całkiem niezłe. sześćset pięćdziesiąt dwa wyświetlenia po roku. Jak chcesz robić backup na zewnątrz, nie siedzieć na jakichś chmurach y, dziwnego Google'a czy tak dalej, jest dwuczęściowy film, jak postawić Borg Backup u siebie lokalnie na dysku, na nasie albo na drugim kompie, albo jak się zalogować na chmurę Borg Backup, która podstawowa jest bezpłatna, rozbudowana jest płatna, ale nie jest płatna dużo. czterysta siedemdziesiąt dwa wyświetlenia po roku. Ale za to jak znajdziesz film z jakąś smerfo, kuźwa, panienką nieletnią, kurde, mangową, z rozdziawioną gębą, to co prawda masz tutaj fajny opis pod tytułem dlaczego prawdopodobnie nie powinieneś używać Arch Install Scriptu, ale jest to dokładnie opis, jak użyć Arch Install Scriptu. Po dwóch latach sto pięćdziesiąt dwa tysiące wyświetleń.
A potem latają jak kurczaki bez głów, bo jeden y, z drugim pakowali sobie y, do systemu jakiś mega syf. I powstają całe artykuły, że ojej, ojej, malware w aurze. I wracamy do punktu wyjścia. W połowie mniej więcej tego filmu mam wrażenie, że Bartek wręcz grzecznie prosił użytkowników, żeby zaczęli myśleć. E, ludzie dwadzieścia lat temu, piętnaście lat temu, dziesięć lat temu e, o to, żeby myśleć, nikogo nie trzeba było prosić. Ludzie po prostu myśleli. A dożyliśmy czasów, gdzie facet siedzi i grzecznie prosi. Przepraszam, może byście pomyśleli, zanim cokolwiek zrobicie. Przerażające. Ale to też jest pokłosie tego, że ludzie, którzy tego Linuxa znają, przestali wymagać jakiegokolwiek myślenia od nowego użytkownika. To nie znaczy, żeby kazać wszystkim nagle, natychmiast wypier iść gdziekolwiek, ale my się generalnie zaczęliśmy zgadzać na to, że ludzie nie czytają manuala nie dlatego, że nie rozumieją tego, co jest tam napisane, tylko dlatego, że im się k***a nie chce, bo przyjdzie ktoś i kurde wytłumaczy im jak krowie na rowie, nakarmi ich łyżeczką, a jak tego nie zrobi, no to zawsze można mu powiedzieć, że jest toksyczny, że jest gatekeeperem i że jest tym niedobrym, wrednym Linuxiarzem, a w ogóle to jest farszystą. Bo on mi tu teraz zabrania dojścia do Linuxa, a ja chcę, ludzie, myśleć. Różnica między mną a Bartkiem jest taka, że Bartek jest bardzo miłym facetem i jeszcze jest w stanie y, tolerować pewne zachowania ludzi. Ja nie. I to, że na forach Arch Linuxa mają tego typu podejście, nie wynika z tego, że są chamami, prostakami, nie wiadomo kim jeszcze, tylko dlatego, że jak spojrzysz na ArchWiki, to tam w zasadzie, jeżeli chodzi o ten system, jest wszystko od A do Z, włącznie z rozwiązywaniem yy, większości podstawowych i nawet średnio zaawansowanych problemów. Więc jeżeli ty wchodzisz na forum i kurde pytasz po raz pięćdziesiąt tysięcy pięćset trzydziesty szósty albo jesteś pięćdziesiąt tysięcy pięćset siedemdziesiątą ósmą osobą, która pyta o coś, co jest opisane i nawet ci się nie chciało do tego zajrzeć, no to bardzo cię przepraszam, ale możesz zrobić dokładnie to. Czy wśród archowców jest masa buraków? Pewnie, że tak. Wszędzie są jakieś buraki, nie? Ale y, myślę, że tego typu y, zachowanie nie wynika głównie z buractwa, a z obgonienia się od ludzi, którzy nawet nie chcą ogarnąć y, podstaw systemu. Pierwsze, co widzisz na forum Archa, to jest jak poprawnie zadawać pytania i nawet tego się ludziom nie chce. A czasami samo zredagowanie pytania, niezależnie od tego, na jakiej dystrybucji siedzisz, zajmuje kilkanaście do kilkudziesięciu minut, bo trzeba podać logi. Jeżeli nie jesteś w stanie podać logów, to chociaż spytać, jak podać logi, opisać swoje objawy problemu. Coś wam pokażę. To jest forum Open Mandriva. Z racji tego, że nie wiedziałem za grzyba, co dokładnie podać, żeby mogli mi w jakikolwiek sposób pomóc, podałem absolutnie wszystko. Objawy to jest komendą wyciągnięta z systemu karta graficzna, którą mam w tej chwili. Na wszelki wypadek wyciągnięty procesor, gdyby się coś gryzło. Na wszelki wypadek wyciągnięta płyta główna, przynajmniej podstawowe informacje, co to za dziadostwo. Co mniej więcej dodałem do systemu, jest podane, jak dodałem repozytoria, do tego jeszcze co zainstalowałem, co zostało faktycznie zainstalowane w moim systemie po zainstalowaniu tej paczki, co pokazuje. To jest w ogóle przegięcie, tego nie powinienem podawać. I pomimo podaniu tego wszystkiego dostaję taką odpowiedź, że nie powinienem podawać artykułu o tym, że tam podpinałem sobie repozytoria, tylko powinienem wydać D N F repolist. Zamiast robić wokół tego dym, że niedobry pan Linuxiarz nie chce mi pomóc, grzecznie podziękowałem za sprostowanie i podałem całą listę moich repozytoriów oraz kilka błędów niezwiązanych prawdopodobnie z moją grafiką, które znajdują się w logu. Znaczy, to jest bardziej związane z K D E, ale nie jestem pewien, bo nie było tego problemu wcześniej, nastąpił dopiero po zmianie karty graficznej, więc być może. Czekam na odzew. Jeżeli ten odzew nie nadejdzie, będę dłubał sam, a nie się pultał i dwadzieścia razy dobijał. Eee, może by mi ktoś pomógł. Dlatego robię takie rzeczy, jak korzystać z pomocy wbudowanej w system. Dlatego robię takie rzeczy. czterysta pięćdziesiąt pięć wyświetleń po roku. Bo bez podstawowej znajomości tych rzeczy nie jesteś w stanie nawet wejść na forum i zadać normalnie pytania. Po prostu. No ale potem masz takie urwał mać kwiatki. Ojej, malware. Bo jeden łoś powiedział kilku innym łosiom, że jego paczka na jego GitHubie, który istnieje od y, dwóch minut, jest zajebista. Tyle.